Siemano, siemano, z tej strony Mexicano, grzyby porośli dla jego, jak na ścianie w, na Boboli. Mamy już tych grzybów tylko, tylko cztery, a nie aż cieniutko. I powiem wam, że ja nadal nie wiem, w którą stronę mam się udać, w którą stronę mam się wybrać. Tak krążę po tych czeluściach mrocznych i, i, i szczerze mówiąc... Dobra, my stąd przychodziliśmy, obchodziłem ten, te kółko całe. Bo i szczerze mówiąc, naprawdę nie, nie mam pomysłu, w którą stronę iść. Mamy jeszcze tam grzyby do zebrania. Bo tych, te grzyby po prostu są potrzebne. Tylko gdzie one są? Jeszcze żebym to ja wiedział. Tu się tak wszystko nieustannie zmienia, że ja nie wiem, gdzie ja mam te grzyby teraz. Czy tu kurde... Duchy chodzą znowu. A tu schodziliśmy. Nie, tu nie... Już ja nie wiem, czy my tu schodziliśmy. No szkurka. Aha, tu są te kurde niedobre, a tu są gdzieś te dobre. Nie, a tu tych dobrych nie ma. Tu są te trujące. Zarodnik taru. Pff, wal się. Tu waliłem tych dwóch gości, tu też grzyba nie było. No walić te grzyby, ja już kurde, bo ja będę chodził, tylko grzyby zbierał. O, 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 a to było. Dobra. Teraz jest zejście w dół i zejście w dół. Nie, to jest przejście. Tu my wchodziliśmy, tak? Dobra, chodźmy tym tropem. Gdzie nas to doprowadzi, ja nie wiem. Wiem, że tutaj... No nie wiem, gdzie ja idę. Kurwa, nie wiem, gdzie ja idę. Jakiś... Pobłądziłem. Nie wiem dokładnie, gdzie mam iść, żeby zadowolić naszego rycerzyka. No jakoś da się stąd... Już myślałem, że to jest wyjście. Da się stąd wrócić. No jest już. No w mordę, no. I widzicie, jak oni się pojawiają? Czy to kurde, no to... To jest... No to jest... I to jeszcze dwóch. No i co, gościu, no. Ho. No, przed chwilą ich waliłem, co śmieszniejsze. Jeżeli to, to w ogóle ci. Jeszcze mi upierdolił. Dobra, idzie.
Ho! Przed chwilą, kurde, go waliłem, no. Rozumiecie to? A może i nie tu, już nie wiem, już się pogubiłem. W każdym razie moja kondycha jest kiepska. Jak się nie, nie nawpierdzielam, to będzie lipa. Idziemy tędy. Stawiamy na Tolka banana, idziemy tędy. A ten tu się co? Co się tu zbunkrowałeś? Hono! O kurna, to jest tym mieczem swoim. Teraz ci nie popuszczę. Ja, ja, ja. To on jest z Niemiec? No, normalnie jak po niemiecku. Jo, jo, jo. Dawaj. A ty, dziadu jeden. O, o. A, jak się rozmachał. Dobra, mamy cię. Grzyby schodzą jak... Grzyby po, schodzą jak po deszczu. Szkoda tylko, że nie rosną jak po deszczu. Dobra. Dwóch uwaliliśmy. Najgorzej, że oni się tak pojawiają z dupy, no. Teraz już jak wracam. No nie ma, nie ma, nie ma, nagle są. <laughs> Czy ja w ogóle tędy by szedłem? Czy ja dobrze wracam? Nie, czy ja w ogóle mam wrócić? Od tego zacznijmy. O, chyba dobrze idziemy, pamiętacie? Ja tu miałem wybór, albo tędy, albo tędy. I tędy żeśmy nie poszli. Wtedy. A chodźcie, może tędy pójdziemy. Już, kurwa, sobie wyobrażam. O, widzieliście? Faza jest tutaj, tego typa jeszcze nie otwieraliśmy. Od razu dzida. Bo ciekawe, co się pojawi. Aha, mówiłem, duszek. Dwa, kurna. Hono to. No, Dobra. Poszły się walić. Pierwszy raz jak je zobaczyłem, to tak się obsrałem, <laughs> że kurde, że cholera jasna. Teraz już nie mam takiego problemu. Chociaż daj tak grzyba jakiegoś, luda, ludu pracującej stolicy. Dostałem jakieś cuda niewidy. Tak naprawdę nie wiem, czy to jest mi do czegoś potrzebne. Przebłysk uczucia i nadziei. No i z przebłysków nadziei, uczucia. Wydobyty targ. Gdzieś tu jest ta jeszcze kurde maść. Maścia, to już użyłem. I jakoś nic nie było. Takie obrzędy nieszporów. Mi tu... Jakie obrzędy nieszporów? Tutaj czytam trochę o tych magiach. Ja, ja, ja chcę tylko walczyć, ja nie chcę żadnych nieszporów. Nie wiem, czy my dobrze idziemy, w każdym razie, słuchajcie, wracamy. Bo już tą drogę pamiętam, no i teraz w stu procentach wracamy. Jest ten, co podpala. Podpalacz się znalazł. Czy podpalacz jest sam? Jak jest sam, to jeszcze go uwalimy. O, a jak? Noż w dupę jeża, duchy. O ty w mordę. O matko, ja mi normalnie ciary przychodzą, powiem wam szczerze. Bierzemy grzyba. Kurde, skubańce. No i co? Stoi. Stoi koleś. Zaraz zacznie, ta, o, ty ninja. <laughs> Nie domowy, nie, nie, nie. Ninja. Ono ninja. O Jezu, ty, co ty odpierdzielasz, chłopie? O matko, jeszcze oberwałem, ja pierdolę, no nie, no to jest jakaś parodia. Jeszcze mnie zjara tu na żywca. Kurde, no. Ninja jest dobry. O, i znowu oberwałem. No to i tutaj, tutaj, tutaj cię wykończę, gościu. Nie mam grzybów, nie mam nic, jak ja mam walczyć?
O, jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej. Nawet nie trafiłem typa. Dobra. No nie mogę go kurna przejść, no. Strzelił cię bazę? Kurwa, ledwo ciepły jestem. Zaraz wyskoczę z ubranka. No, bez jaj. Kurwa, dopiero. Już bym wolał chyba wyskoczyć z tego, z tego ubranka. Co z tymi przebłyskami? Przebłysk daremności, dobra. No i nic mi to nie daje. Przebłysk mądrości. Nie za wiele. Pewnie coś tu będę miał na full. O, to mi dało życie. No i tyle co z moich... Tyle co z mojego warzywniaka. Prawda jest taka, że tyle z mojego warzywniaka. I teraz trzeba zapierdalać po jakieś... No nie, z tymi grzybami to jest jakaś porażka. Jeszcze żebym wiedział, gdzie one rosną. <laughs> No i trzeba żreć. Oj. Dobra, schodzimy tu. Była lekka cofka, jak waliłem się z nimi, ale już jesteśmy na dobrej drodze i ja wiem, że tędy wyjdziemy do naszego miejsca, tylko ja nie wiem, czy na pewno w dobrą stronę idziemy. Tu są chyba grzyby, z tego co pamiętam. I to dwa. No jednego weźmiemy i dalej idziemy. Ale dobrze pamiętać, że tu są grzyby, bo tu na sto procent ktoś się pojawi. No taka to przygoda, kurna, muszę wracać i nie wiem, czy dobrze wracam. Zaraz mnie jakiś ciul podpali i będzie po mojej energii. A nie, dobra, jest tutaj szefowa. Czy ja mam... Jest ko- kowadło. Ulepszenie.
O! Zwiększone, ale ten miecz to będzie potężny. I co jeszcze? Co tu jeszcze mamy? Runy zwiększone. Nie wiem, o co chodzi w ogóle, ale coś robimy. Co jeszcze tutaj możemy zrobić? Ulepszenie. Aha. Wyka- Dobra, tu jeszcze możemy. Kurne, kwas rtuęcy. Jest, mamy to. O, ale nasz kurwa mieczyk będzie, kurde, rzadki. I więcej w tym kowadle już mu nic nie zrobimy. Tu możemy sobie wymienić, kurde, na tą pałkę. Nie chcę tej pałki. Pogadajmy z tą dupą. Może ona nam coś powie.
Yes. Slowly now.
Napić się. Tak, napić się. tysiąc sto. Nagromadzenie tęsknoty. Ja nie chcę tęsknoty, nagromadzenie uniesienia. Ale ja nie chcę. To, to... Kopnięciem ja nie wiem, jak się kopie. Oni mi tu mówią o kopnięciu. Niech będzie, no. Niech będzie to. Dobra. No i co mi to dało, droga pani? Co mi to dało od, oprócz tego, że ja już tu wróciłem? Wróciłem, podejrzewam, że z powrotem wrogowie będą znowu tu po krzaczorach się chować. Mój grzybek jeszcze tu pewnie nie urósł. O ile on był tu. No jakżeby inaczej, więc przydałoby się chwilę poczekać. Mam tylko jednego grzyba. Bo takiego grzyba to nawet nie ma co... <clears throat> Ja nie wiem naprawdę, słuchajcie, czy ja mam iść z powrotem przez te schody i wyjść na zewnątrz, bo ja będę błądził teraz. Czy ja mam coś do zrobienia? Czy ja mam po prostu wrócić do tej baby, tam gdzie ten dzwon był? Co my w ogóle mamy? Co my zużyliśmy, co mamy? Nie wiem jak... Użyj... Nietknięta maska, dobra. Użyjmy. O cholera!
O, w dupę. O, dobrze, że to tutaj. Dobra, że to tak blisko <laughs> mnie przy... Aha, dobre, to jest dobre. Ta maska już jest dobra, to my wiemy. Co jeszcze mamy do używania? Maska jest ok. Maska is good. Grzybów nawet nie biorę, bo... Użyj tego przedmiotu. Dobra, użyjemy. Ech, dobra. I teraz to działa w, w tym momencie. Jak ja nie mam na kim tego wypróbować. Dobra. Wszystko pozużywam, nie będę... Nie będę miał... Nie będę miał... Maska jest w nieskończoność, zajebiście. Spoko. To oszczędzi nam to, kurwa, trzaskania się po tych lokacjach. Dobra. Zaraz będzie pół godziny za dziesięć minut. <coughs> No ja nie wiem, czy ja mam stąd... Czy ja mam stąd wychodzić, czy ja mam tu wracać i się z nimi naparzać? Bo oni się... A jak? Bo oni się porespią. Już ja widzę nawet, że się jeden zrespił. No. O ty w mordę. O, i straciłem, kurde, życie, no. No i weźcie, weź tu żyj. Dobra, słuchajcie, celuję, że trzeba wracać. Czy ja dobrze robię? Nie wiem. Czy ja coś przegapiłem? Nie wiem. W razie czego, słuchajcie, po prostu zajrzę na gameplaya, no, żeby nie biegać w tej z powrotem. No, ekstra. Co to za odgłosy? Jak się, kurde, światła lampki kwadratowo świecą. No nie mówcie, że tu nikogo nie będzie, to to... Tylko w, w tej krainie się tak respią typy?
No jak nikogo nie będzie? O, jest. Karakan, z którym wojowałem. Dwa nawet. A jakby teraz użyć tej zniszczonej maski, to kogo by mnie przenieśli? Chodźcie, zaryzykujemy. Tutaj do siostry przeniesie mnie? Czy, czy z powrotem? Do, bo, bo w dwóch miejscach ona jest, w trzech właściwie. Zaraz się dowiemy. Poeksperymentujmy już na sam koniec odcinka. Gdzie nas przyniosło? Z powrotem do tego miejsca. Aha, no dobra, ciekawe, czy się grzyby odpaliły. Chyba tak. No to przy okazji grzybów trochę nazbieramy jeszcze przy okazji. Nie, nie odpaliły się. Patrzcie, będzie stał ten duch tutaj, a jak znowu stoi? No ile razy ja go mogę łomotać, no. Już ja kurde nie wytrzymam. Dobra, słuchajcie, tu będziemy ten odcinek kończyć. Przy naszym wspaniałym panu tu. Nie chcę buławy od ciebie, miecz mój kurde się sprawdza dobrze. Ja będę musiał zerknąć niestety w gameplay i zobaczyć, czy, czy my nawet dobrze wracamy, czy po prostu trzeba iść gdzieś indziej.